Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus, podniósłszy oczy, zobaczył, jak bogaci wrzucali swe ofiary do skarbony. Zobaczył też, jak uboga jakaś wdowa wrzuciła tam dwa pieniążki i rzekł: Prawdziwie powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem wrzucali na ofiarę z tego, co im zbywało. Ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Oto słowo Pańskie. Ta dzisiejsza Ewangelia, przed chwilą odczytana, dobrze jest nam znana, nawet i mamy pewne przysłowie: wdowi grosz. Jeśli ktoś usłyszy wdowi grosz, to wie tak naprawdę, o co chodzi. Także nawet i wśród wierzących, niewierzących gdzieś to słowo jest przyjmowane i zrozumiane. Nawet i w taki sposób Ewangelia chce się rozszerzać. Ewangelia chce docierać wszędzie, do każdego człowieka. Nawet i poprzez przypowieści, poprzez myśli, poprzez zwyczaje, poprzez słowa, które tak mocno zakorzeniły się w kulturze, w sercu człowieka, że ona chce docierać wszędzie. Ewangelia jest czymś żywym. I także przez ciebie Ewangelia chce docierać do różnych środowisk. Dobro, dobra nowina chce dotykać serca każdego człowieka. I ty też możesz tą dobrą nowinę nieść, Ewangelię, swoim życiem, swoim konkretnym słowem. Możesz być takim dobrym kanałem przewodnim, że Ewangelia będzie przez ciebie przepływała. To jest też ten nakaz, który Jezus do nas powiedział: idźcie na cały świat, nauczajcie wszystkie narody, I on jest ciągle aktualny. Ufam, że też przez to jesteśmy na rekolekcjach, aby Ewangelia na nowo zagościła w naszych sercach, aby ona jeszcze bardziej rozpaliła nasze serca, abyśmy mogli zanieść tą Ewangelię do naszych domów, do naszych miejsc, tam skąd jesteśmy, aby jeszcze więcej osób poznało Ewangelię, aby jeszcze więcej osób, kiedy usłyszą o wdowim groszu, tak naprawdę ich serca skierowały się ku Bogu, skierowały się ku Jezusowi. Chcieliby spojrzeć tak głębiej na tą Ewangelię. Na słowo możemy coraz głębiej patrzeć. Ewangelia to są pewne warstwy, tak jak ziemia ma pewne warstwy, możemy dochodzić do tych warstw. Takie słowo jest bardzo głębokie i możemy tak docierać do tych różnych warstw w tej Ewangelii. I pierwsze widzimy Jezus, który jest w Jerozolimie, w świątyni, widzi tam konkretnych ludzi. On podniósł oczy i zobaczył, jak ludzie wrzucali do skarbony pieniądze. Pierwsze to Jezus podniósł oczy na człowieka. Podniósł, aby podniósł oczy, aby podnieść mnie i ciebie. Ewangelia nie jest, słowo nie jest czymś, co chce nas zmiażdżyć. Ale Jezus nawet i przez swój wzrok podniósł, chce nam przekazać, że On chce nas podnosić. On po to przyszedł na świat. Nie aby człowieka pogrążyć w grzechu, ale aby go podnieść. Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale został podniesiony, aby miał życie wieczne. Po to przychodzi Jezus. On nie jest takim walcem, który chce nas zwalcować, dobić. Nie. Ewangelia jest pełna nadziei. A więc tak jak wzrok Jezusa podnosi, On chce także i ciebie podnieść. Nie ma sytuacji, z której Jezus by nie podniósł człowieka. I znamy przeróżne historie w Ewangelii, gdzie Jezus z tego człowieka już przekreślonego, odrzuconego, potrafił wydobyć skarb, wydobyć piękno.
Podniósł go, podniósł ją. A więc, kiedy Jezus podnosi oczy, kiedy patrzy na ciebie, On widzi o wiele więcej, niż my nawet jesteśmy w stanie dotrzeć, zobaczyć. A więc widzimy, jak Jego wzrok jest przenikliwy. Widzi przede wszystkim i chce dotrzeć do tego dobra, które w nas jest. I chce w nas to dobro pobudzić. Jezus przychodzi, aby w nas to dobro, które jest, pobudzić. Aby ono jeszcze bardziej w nas zadziałało. Jezus podniósł oczy, aby podnieść człowieka. Podnosi i spogląda na ciebie, aby ciebie na nowo wziąć. I zobaczył tam, w tym miejscu, w świątyni, ubogą wdowę, która wrzuciła dwa pieniążki. Zobaczmy, dostrzegł tą biedną kobietę, która według społeczeństwa tak naprawdę no, była na skraju życia. Wdowy, biedni, tak naprawdę to była ta grupa ludzi gdzieś już odrzuconych, którzy żyli na marginesie społeczeństwa. I zobaczmy, Jezus dostrzegł tą kobietę, dostrzegł jej serce, dostrzegł jej zaufanie. Bóg dostrzega to dobro, to piękno, które jest w człowieku. I także to piękno, które było w tej kobiecie. Co Jezus zobaczył w tej kobiecie? Chcielibyśmy tak jeszcze głębiej wejść w tą Ewangelię. Co Jezus dostrzegł w tej wdowie? Co poruszyło Jezusa? Bo często jak na coś patrzymy, coś nas porusza, coś nam się przypomina. Jakieś konkretne zdarzenia, jakieś konkretne sytuacje. Co Jezus dostrzegł, co poruszyło Jezusa w tej kobiecie? Jezus pierwsze, co tak bardzo głęboko ufam, zobaczył w tej kobiecie, to zobaczył swojego Ojca. To w tej kobiecie, w jej sercu zobaczył serce swojego Ojca. Za tym sercem zatęsknił. Ale przede wszystkim zobaczył tą szczodrość Boga, szczodrość swojego Ojca. Bóg daje ze szczerości. Tak jak ta kobieta całkowicie ze szczerości dała swój dar Bogu. To Jezus zobaczył, jak szczodry jest Ojciec, jak szczodry jest, jest Bóg.
I to było takie poruszenie w Jezusie, kiedy zobaczył tą kobietę. Bóg nie chce nam dawać jakichś odpadków, ale On nas za bardzo poważnie traktuje jako swoje dzieci. A jak traktuje nas jako swoje dzieci, to On zawsze daje ze szczerości. A ze szczerości to znaczy, że daje to, co najlepsze. Ojciec Niebieski daje to, co najlepsze, bo daje ze szczerości swojego serca. On daje najlepszy owoc. On nie daje odpadków, ale daje to, co najlepsze. On chce i daje ci to, co najlepsze. Tak jak ta kobieta dała to, co najlepsze było w niej, to, co miała. Także i Bóg w tej szczerości, nasz Ojciec, daje także obfitość, czyli nadmiar. To jest niesamowite. Ojciec daje zawsze nadmiar. Nawet nie jesteśmy w stanie tego przetrawić. Wszystkiego wziąć. On zawsze daje nadmiar. I tutaj przypomina się Ewangelia w Kanie Galilejskiej. Jak Jezus przemienił wodę w wino, to był nadmiar. To była obfitość. Ci goście weselni nie byli w stanie spożyć całego tego wina. Kiedy Bóg przychodzi, kiedy Jego łaska chce dotknąć człowieka, to ona zawsze jest w nadmiarze. Ona zawsze jest większa, niż my jesteśmy w stanie przyjąć. To jest ta szczodrość Boga. To jest ta hojność Boga. Jezus tą szczodrość, tą hojność zobaczył w tej kobiecie i zaraz przypomniał się jemu Ojciec. Co jeszcze możemy zobaczyć w tej bardzo krótkiej Ewangelii? Na pewno Jezus także i w tej kobiecie, tak po ludzku, tak zwyczajnie, zobaczył także i swoją matkę. Tak jak ta kobieta dała z takiej szczerości, z takiej prostoty. Także i przypomina mu się jego matka, bo taka była jego matka Maryja, szczera, w pełni oddana, w pełni ufająca. Ona była do końca ze swoim synem, aż po sam krzyż, zawsze. A więc takie szczere, prawdziwe serce, taka przezroczystość, którą zobaczył w tej kobiecie, w której także i dostrzegł w Maryi. Taka przezroczystość, taka po prostu wszystko było wypisz, wymaluj. To jest takie szczere serce, przezroczyste serce.
Do takiego serca też i pobudza nas Ewangelia, do takiej przezroczystości. Serce przezroczyste, to widać, co w tym sercu jest. Widzimy także i to piękno tego serca. Co jeszcze możemy dostrzec w tej Ewangelii? Co mógł jeszcze Jezus zobaczyć w tej kobiecie? Bo On poruszył się tą kobietą. On spośród tych wszystkich ludzi dostrzegł ją. A przychodziły tam tłumy, bo to było święto. A dostrzegł szczególnie tą właśnie wdowę, tą kobietę. Co jeszcze mógł zobaczyć w niej? Na pewno także i zobaczył w tej kobiecie siebie, swoje życie. Jezus w tej kobiecie widzi siebie, czyli ofiarę. Ta kobieta złożyła ofiarę, dała dwa pieniążki, a więc dała wszystko. Ofiara z siebie, czyli takie bezgraniczne zaufanie, takie oddanie wszystkiego. I Jezus to samo uczynił. On także stał się dla nas ofiarą, dla naszego przebłagania, dla naszych grzechów, aby wziąć nasze grzechy, aby za nie zapłacić. Jezus staje się ofiarą, a więc On bierze moje życie, bierze to, co beznadziejne, aby to zostało strawione, aby to zostało przemienione, abyśmy na nowo przed Bogiem stali się piękni, abyśmy na nowo przed Bogiem, przed naszym Ojcem stali się Jego dziećmi, abyśmy na nowo stali się czyści. On jest tą ofiarą. Tak jak ta kobieta dała wszystko, tak Jezus na krzyżu dał wszystko. Czyli dał to, co najcenniejsze, dał swoje życie na okup za wielu, na okup za ciebie, aby przebłagać Jego życiem, tą ofiarą twoje życie, aby na nowo twoje życie stało się piękne, aby na nowo twoje życie stało się wartościowe, aby twoje życie stało się usprawiedliwione przed Ojcem. To jest ta ofiara. Oddanie wszystkiego. To jest to oddanie swojego życia za kogoś, kogo kocha Jezus, a więc ciebie. Jezus to dostrzega w tej kobiecie i dostrzega już ten plan, który On chce wypełnić. I dostrzega tą ofiarę, która już za niedługo się dokona z Jego życia. I On nigdy się nie zawahał. Jeśli by mógł, zrobiłby to jeszcze raz dla człowieka, dla ciebie.
Co także jeszcze widzi Jezus w tej kobiecie? Na pewno także i w tej kobiecie dostrzegł ciebie, człowieka tutaj siedzącego. Widzi tam swoich braci i swoje siostry, w tej właśnie kobiecie. Bo także i my mówiliśmy sobie także już o tym, składamy z naszego życia przeróżną ofiarę. To jest także i nasze przeróżne poświęcenie, które składamy Bogu. A więc tak jak ta kobieta ofiarowała siebie, tak i my w przeróżny sposób, w różnych zadaniach, w wypełnianiu naszych, naszego powołania, spełniając nasze powołanie i życie, także i my chcemy stać się jak Jezus, świętą, taką prawdziwą, wspaniałą ofiarą dla Boga. Nasze życie też jest na wzór Jezusa składaniem naszego życia, składaniem naszej ofiary. To jest ten Twój trud. To jest nawet i Twoje przeróżne zmaganie się z różnymi sprawami. To są te sprawy, które nas dotykają. To jest ta droga, po której chcemy iść, droga Ewangelii. To jest to nasze codzienne wypalanie się dla słów Jezusa Chrystusa i dla Jego Ewangelii. Tak jak ta kobieta złożyła z siebie całkowicie, tak po ludzku, jak tylko to umiała, ofiarę. Jezus w tej kobiecie dostrzegł Ciebie. Jezus w tej Ewangelii uczy nas takiego bezgranicznego zaufania. Chciej tak na nowo zaufać. Jak zaufała ta kobieta. Ona tak totalnie oparła się na Bogu. Z całym jej życiem, z całą jej biedą, z tym wszystkim, co tak naprawdę miała, ona się oparła, a więc zawierzyła swoje życie Bogu. Chciej także i ty złożyć swoje życie w sercu twojego przyjaciela, w sercu Boga, który jest dobry. Chciej także i ty zaufać, a więc złożyć tak na nowo swoje życie Jezusowi. Amen.